Cześć, ja jestem Aksis, a to jest kolejny film z gry Fortnite i w tym odcinku zagramy sobie właśnie w Fortnite Battle Royale solo i zrobimy tylko OG Pistolet Challenge. No i ten pistolet go można zdobyć tylko, o teraz nie pokażę, bo już mi wczytuje do gry, ale go można zdobyć tylko na tej miejscówce, na której jest groszek, na takiej stacji paliw. To jest tutaj. Tutaj jakiś Midas. I ogólnie to grałem turniej. W sumie to dwa turnieje. Jeden FNCS o skina i o ten, i o kill off FNCS-owy, a drugi był to turniej o parasolkę rankingową. Ten z FNCS mi się nie udało zdobyć tego skina, ani killofu. A jeśli chodzi o ten drugi turniej, o parasolkę rankingową, to był to turniej rank brąz, srebro i złoto na Nubidzie i właśnie wygrałem taką parasolkę. Tutaj mam wyposażoną akurat wersję platynową. I moim zdaniem najlepsza jest ta od Czempiona albo ta Unreala. No. Dobra, tutaj sobie wezmę pompę. Tak na razie to ja muszę też mieć, żeby się obronić albo nawet jak nie do obrony, to żeby tego groszka pociachać karabinem. Tutaj jakąś skrzyneczkę mamy. Mamy to. Użyję sobie. I dobra, lecimy po groszka. Ale najpierw tu jest gościu. Dobra, pierwszy frag. Niestety nie był on zrobiony tym pistoletem, którym mam fragować, ale musiałem to zrobić, bo po prostu ten gościu by mnie pociachał dość szybko, gdybym ja nie zrobił tego samego z nim. O!
Jakiś drugi gościu, ale skąd? Bo ja widziałem, że tutaj dwie osoby oprócz mnie lądowały. Ale nie wiem gdzie. O, tu jest ktoś na dole. Kilofuję go. O, ale mnie ten. Tak, tyle mi HP zadał. No. Tutaj przydałoby się jakieś leczenie znaleźć. Może ze skrzynki coś wyleci. Dobra, mamy splesze. No i miałem jakiegoś laga. Mnie tepło, ale dobra, lecimy po tego groszka na górę. O, jeszcze jakiś gościu. Co oni tu robią? Dobra. Chociaż mi potkę dał w prezencie. Dobra, to i fulla będę miał. Już 3 fragi <laughs> bez tego pistoletu. Przepraszam bardzo, ale ja po prostu muszę te fragi robić, bo co chwilę ktoś tu przychodzi i mnie próbuje zabić. A tu jest ta mityczna skrzynka. O, znowu ktoś. Chyba każdy chce ten pistolet zdobyć. I znowu. Co tu się dzieje? Nie wiem, widzowie. Znowu. Co to jest? Dobra, muszę się uleczyć trochę. Bo jak się nie uleczę, to będzie niefajnie. Dobra. Tylko tą potkę od niego wypiję i pyk. Będziemy go bić. O, widzicie? On trzyma ten pistolet. O. Teraz wszystko wyrzucam. Jetpacka sobie wezmę akurat. Ale no, broni palnych już używać nie mogę. Bo jetpack to jest tak samo jakbym ten impulsów używał, to jest tylko do rotacji.
No i mamy ten pistolet. On jest szary. On nie strzela serią, tylko ja sam muszę tak ten strzelać. Ale plus jest taki, że będę miał teraz 3 sloty na leczenie. A gdybym jetpacka nie używał, to nawet bym miał 4. Tam ktoś jest. O, tam się biją. Ten gość jest mocny, on ma to War Machine. O! Ale dostaję. No to nie pomyślałem, że ludzie będą tego używać. Dobra, ja może spróbuję uciec, bo jak ja tam do niego podejdę, to będzie nieciekawie. Tutaj też ktoś był. On chyba za mną nie idzie. Mam taką nadzieję przynajmniej. Tam się biją. Wezmę sobie auto. Aha, myślę, że ja się przez to przebiję, a jednak nie. O, gdzie? Skąd ja dostaję? Co jest? Tutaj! Aj. No, niestety, ale nas pokonał. Dajemy gotowość i czekamy na busa bojowego. To może być ciężkie, bo ten pistolecik on jest naprawdę słaby. I jak już mam z nim grać, to raczej tak pod kampienie bardziej. No ale próbujemy.
I ogólnie to moim celem na ten sezon, co już chyba parę razy mówiłem, ale się powtórzę, jest wbicie przynajmniej elity na rankedach, bo diamenta wbiję na pewno, bo już mam tą platynę 3 i tam chyba jakieś 60%, a więc bardzo dużo. No jeśli chodzi o wbicie diamentu, no to jest już prawie ten cały cel osiągnąłem, jeśli chodzi o diamenta. A później z diamentu do elity to nie powinno być już tak ciężko. I ogólnie to jest taki bug, nie wiem, czy to jest bug, ale normalnie tu można rozwalić launchpada i za niego się dostaje ten metal. Dobra, lecimy. 3, 2, 1, pyk. Teraz chyba nikt tu nie leci, a więc nie powinno być problemu z pokonaniem tego oto pana, który tutaj chodzi sobie. Dobra. No i mamy już ten pistolet. Dobra, ja sobie tutaj pójdę. Fajnie by było jakieś leczenie ten zdobyć. Wezmę sobie te rzeczy i pyk, zjemy. Kokosy, a jabłuszko ten zostanie w naszym ekwipunku. A mamy fiza, to fajnie. O, tutaj małe potki. Pyk, jemy to.
Może jeszcze coś znajdę i nie będę musiał tego fiza zużywać. A i tutaj mam kroki obok. Dobra. Nie ma pana Jacka Sparrowa. Poszedł sobie w świat. No i dobra, i wsiadamy do naszej tutaj furki pięknej. No i w sumie idzie dobrze, już mam jednego fraga zrobionego tylko tym pistolecikiem. No i jedziemy tutaj, tu ktoś jest. Usłyszałem trolka. Co to było? Czemu mu HP nie wydało? Kurde, jaki słaby aim. O! Tego pistoleciku się nie da trafić. To albo ja nie umiem strzelać, albo ten pistolecik jest taki dziwny. No nie gadaj. O! Przestanę się leczyć tym i sobie wezmę kaktusa. Dobra, tu jakaś pompa leży. Tam się biją. To podjadę może trochę bliżej. Nie chcę za bardzo tam tak się mocno wklejać, bo oni mają lepsze bronie ode mnie. Dobra, ja sobie tu wjadę na górkę, pyk. I sobie będę obserwował. O! Tam gdzieś ktoś jest. O, tu. O! Ale dostaję. U. Dobra, kaktus. I uciekamy. Jestem już słaby na takie akcje. Proszę pana. Tak się nie robi. Dobra, szybki fizz.
On tam jest na stacji. On tam na stacji jest. Chyba. Tam się z kimś bije. Dobra. Jadę tam. No co jest? Aj. Także ogólnie to challenge nieudany, ale chociaż trochę tym pofragowaliśmy. Dwa fragi. No a więc ja idę do lobby. No i tu niestety by był koniec, albo niestety tego odcinka. No i ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.